Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj w końcu poszukamy. Póki co szukam na razie miejscówki, żeby cokolwiek właśnie poszukać i chodzę tak wokoło jeziora Kinice. Jest dużo takich, można powiedzieć, że prywatnych miejscówek, no bo ludzie jak się wybudowali, to też nie udostępnili już po prostu drogi, żeby dojechać do jeziora. No, ale że jezioro należy do wód polskich, to ja spokojnie mogę sobie obejść jakimiś bocznymi drogami, tak to można powiedzieć, i coś poszukać. I właśnie widzę tutaj jakąś miejscóweczkę. Wygląda w ten sposób. Można poszukać, pewnie, że tak. I też poszukamy. No. Ludzie wchodzą, widać nawet ślady. Także ktoś się na pewno tutaj kąpie. Być może i nawet coś zgubił. Zanim wejdę do wody, to mówię, pokażę wam, że zmieniłem na tą większą cewkę w Equinoxie. Bo jednak jak z początku z nią chodziłem, to jakoś mi lepiej wychodziło na tej większej. Aczkolwiek to może być moje widzimisię, ale poszukamy teraz większą jakiś czas. I co, dzisiaj nie wchodzę w woderach ani w piance, tylko w klapeczkach, w skarpetkach. Także się nie śmiejcie, że w skarpetkach, bo skarpetki są po to, żeby mnie te paski nie poobżerały. No i co, zakładam kamerę na głowę i jedziemy z tematem. Woda trochę chłodnawa. Tutaj z brzegu na razie same zakłócenia, zero sygnałów, więc idziemy głębiej. Pierwszy sygnałek, raczej kapselek, ale trzeba kopnąć. A jest. Zryweczka. Ach, szkoda. Kopałem ten sygnał dobre 10 minut. Ale się opłacało, bo fajny ołowik ogólnie. Samoróba chyba, bo nawet nie ma napisane, ile to jest gram. Fajne, bo ołów zbieram akurat. I co, niestety już więcej nic nie wychodzi. Jest czyściutko, tylko ten ołowik wpadł i ta zrywka. Czyli albo przeszukana, albo tak mało się tu kąpią. I co, będę szukał następnego miejsca. I muszę kupić jednak te podwodne słuchawki, bo tak to ile widzę ten wyświetlacz, to tyle kopię. Bo tak jak widzicie, jeszcze go widać, jest tak pod wodą, ja wiem, 40-30 cm, coś takiego. Także wychodzę z wody i szukamy następnej miejscóweczki. Przez takie chaszcze przemierzam, to tylko dla was, żeby wam coś nagrać.
Tu musi być jakieś stare dojście do tego jeziorka. A pająków na głowę to już chyba multum złapałem. Tu jest coś lekko jakby wydeptane, tylko nie wiadomo, czy nie przez wędkarza oczywiście, bo i tak może być. Trzcina jest, czyli coś może być. Widzę coś tam, kawałek plaży jakiejś. O, pajączek widzicie? I właśnie taki łapie na głowę. A potem dziwne, że pogryziony chodzę. O, luks. Luks miejscowa. Kurde, tam wcześniej taki pomościk widzę ludzie są. A ja na niego nie trafiłem. Tak, szkoda. O, tam wędkarze jak coś. Luks. Jest kawał terenu do przeszukania. Obym tylko zdążył. Robię taki obchód po tym byłym kąpielisku, bo chyba jest byłe, bo widzieliście sami jaka droga. No, normalnie to tak, tutaj nikt by nie doszedł. I co? Nie widzę w ogóle żadnych dołków ani nic. Dobre 10 metrów od brzegu i dopiero mam do pasa. Czyściutka woda. Jest szansa w ogóle, że tutaj nikt nigdy nie szukał. Przynajmniej w najbliższym czasie. Także może coś znajdziemy. Tam jakieś takie, jakby ktoś sobie zaznaczył tymi butelkami popłynie do spryskiwaczu, bo tak to wygląda. Tylko co sobie zaznaczył, nie wiadomo. Ciul wie. No i tam jest jeszcze miejscówka właśnie, którą przegapiłem. Musiałem jakoś przejść obok niej, bo wszędzie jest tak zarośnięte. Aczkolwiek tam jest taki pomost z zejściem do wody, to też tam mogą się kąpać. Także jak tutaj skończę, co wątpię, że dzisiaj skończę, to pójdę i tam. Dobra, nie brydzę, biorę się za szukanie, bo jest wielka nadzieja tym razem. Coś mam. Nie wiem, co to może być, a już widzę. Pozostałości po obrotówce. O, tak. Akurat kopnąłem wszystko. Zeżarta obrotówka wędkarska. Znów coś mam w tym prawdopodobnie syfie. Chyba łatwiej to będzie nosić na brzeg, bo można zaraz coś szybko wyrzucić, to co się znalazło. Sygnał był 15.
Tak, chyba tak będę robił, ale już widzę, mam kolejny ołowik. No i super, dzisiaj będzie ołowiowo. Takie coś biło na aluminium. No i jest raczej aluminiowe, bo tam przebija na aluminium. No nie wiem, co to mogło być. Chyba nic takiego ciekawego. Dałem na brzeg, bo bardzo ciężko się w tym w ogóle to wytrzepać w tym sicie. Sami widzicie, co tu się dzieje. To jest glina w połączeniu nie wiem z czym. No i nie chcę tak przelatywać przez to sito. Kolcok. To chyba cały. Nie, to jest od obrotówki jednak. Już myślałem, że jakiś nabój. Taki piękny sygnałek. Spróbuję wykopać na żywo. Aczkolwiek tutaj to się będę męczył i pewnie wam pokażę sam finał. Bo naprawdę ciężko jest wyczepać coś z tego sita. O, same gloniki. Idziemy na brzeg, bo chyba mi się udało. To jest tu na wierzchu, kurde, patrz. A ja szukam jak debil. Też jakaś blacha wędkarska, czyli co, dwie za jednym razem, czy tu po prostu jedna leżała? Chyba po prostu tutaj jedna leżała. No. Patrzcie, jaka piękna. Wizard. To już na grubszego zwierza. Fajnie, trochę tych blach widzę, że dzisiaj znajdę i tego łowiu. Ale miejmy nadzieję, że też coś pomiędzy będzie. Czyli jakieś monety, biżuteria może. Znowu coś mamy. W tych... O, widzę już, co to jest, kurde. Jakaś rybka. I to taka wam powiem, że to jest mosiądz lub miedź, bo to aluminium nie jest. Prawdopodobnie mam wykopane w sicie, ale weźcie to, wytrząście z tego. No, patrzcie. Mówię, że otworzę sklep z używaną przynętą sztuczną do łowienia ryb. Ale ludzie tego urywają.
No ale niestety chyba się... Nie no, jeszcze, nie, już by się do niczego nie nadała, no bo nawet jakby to doczyścić, to niby jest tu całe, ale to by było do wymiany, jeżeli to się w ogóle da wymieniać. Ciekawy jestem teraz w sumie. Dobra, lecimy dalej. 14:15 i znowu w tej kupie mięcha coś się znajduje. Ciekawe co. Już myślałem, że rurka. Nie no, będę musiał uczepić sobie ten pinpointer, bo jak mam tak chodzić. Już widzę co to jest, zryweczka tylko i wyłącznie tym razem. Patrzcie, jaki sygnał do sygnału jest bardzo podobny. Jak się nie kopie wszystkiego, to się chyba nie znajdzie nic dobrego. Okazuje się, że jeszcze tu jest sygnał. Szesnasteczka, ale trzeba kopać. Bo troszkę głębiej. Jest tutaj. Jest monetka, ha, ha, ha. Co my to kurde mamy? 5 groszy? Prawdopodobnie 5 groszy. 2000 rok, widzę wybity, także raczej to będzie 5 groszy. Już poleżało. Czyli mogę mieć z tym rację, że tutaj raczej nikt nie szukał. Uczepić go do siebie nie mam jak, bo jestem w spodenkach, które nie mają kieszeń. Mam niby tą saszetkę, no ale tutaj trzymam fanty. Po prostu go tu wbiję, położę, niech sobie leży. Będę wychodził i sprawdzał w tym miejscu. Widzicie? Na pewno widzicie. Znowu blacha wędkarska. O, z pijawką jeszcze. Poszłaty. No i gdzieś tutaj jest sygnał 13. Zazwyczaj jest to kapsel. No i co? Nie ma. Działa? Działa. Ta kulka? Kurde, ołów. Widzicie? Masakra. Się zbliżam tam ku temu pomostu. Tam widziałem przedtem jakiś starszy pan skakał, czyli ludzie tu przychodzą, też wiedzą o tej miejscówce. Ale pewnie nielicznie, także mało będzie nagubione. <laughs> I co? Kolejna kuleczka. Potem wam muszę pokazać, że mam dwie. Powiedzą, że jedną i tą samą pokazywał. <laughs> A tam co tam? Raczka widzę? Tak, raczek siedzi, patrzcie, zaraz go wyłowię. Jak mi się uda i nie ucieknie.
Jest. Ale już chyba sztywny. Gryziesz? Czy nie gryziesz? Czyli szczypiesz, czy nie szczypiesz? Sztywny już chłopina. Daj mi szczęście chociaż jakieś, żebym coś znalazł lepszego. Tutaj kolejny raczek. Też sztywny. Czemu one tak wyzdychały? Może śpią i udają. Jestem już coraz bliżej tego pomostu, no ale zrobię przerwę, napiję się coś. Zaznaczyłem sobie tutaj sitem, gdzie skończyłem. Tak jak widzicie, bardzo blisko jestem. Tutaj już ta trzcina rośnie. Też w niej spróbuję coś poszukać, o ile się da. To tyle się da. Może coś wyjdzie. Był tutaj pan wędkarz. Mówił, że tu kiedyś tam nawet było wszystko zalane. Był dużo wyższy poziom wody. Jest dużo niższy teraz niestety. Także warto i przeszukać tą trzcinę może. Bo na pewno tutaj się kąpali, tak mówił. Dobra. O, widzę, że kamera chyba tutaj odbita na czole. Bo dobrą godzinę chodziłem z nią. Nawet więcej, półtora by było. To i miała prawo się odbić. Dobra, nie ględzę. Tak jak to zwykle mówię. I idę się coś napiję i wracam do roboty. A do picia wjeżdża taki kortezik, arbuz melon. Takie najtańsze piwo smakowe z Dino. Zerówka oczywiście. Na zdrowie. Ach, ciężko wszystko jedną ręką robić. Przede mną piękne słoneczko się pokazało, a z tyłu, patrzcie, co idzie. Czyżby mnie zmoczyło? Ale nie boję się już tego, bo jestem cały mokry. <laughs> A tak wam pokażę jeszcze, jak tutaj wygląda. Ładnie. Szkoda, że tutaj żadnej takiej plaży konkretnej nie ma. No ale niestety tutaj nie ma nawet jak dojeżdżać. Przeszedłem dobre 3 pewnie kilometry od auta już. Dziwną sytuację tutaj w chrzcinie miałem, bo najpierw miałem tu w tym dołku sygnał. Wykopałem, gdzieś znikł. Zaraz przyszedł tutaj obok. I teraz jest tutaj. I nie wiem, co to jest. Pinpointer jest tak tam dalej. Też to biło na 15, 14. O, tutaj już widzę, Boże. Znowu część od obrotówki. I to już taka skruszała. I widzę znowu obciążenie wędkarskie. Albo i nie. Albo jakiś śrut nawet.
Czort wie, wygląda na ołów. I raczej jest ołowiem. Nic więcej, nic. I jestem koło tego pomostu, co wam mówiłem. Mam nadzieję, że go będzie widać, bo kamerę dość w dół dałem. Podniosę tak głowę wysoko, to na pewno będzie widać. No i tutaj niby była dotąd woda. Praktycznie. I ludzie tutaj skakali. Więc przeszukam i pewnie będę kończył. Widzicie to? Bo ja już widzę. <laughs> Jest monetka jakaś. A jest to. O kurde, 2 złote nasze współczesne. Ale poleżało. Poleżało, że ho ho. Aż takim srebrem zleżałem. Przebija. Super. Sygnał 18 jak coś. I mamy najważniejsze znalezisko dnia. Kapsel. Bardzo proszę, ale już nie dowiemy się, co to było. Miałem sygnał mocny jak na złoto, no ale to raczej nie jest złoto. Niby prześwituje na złoto, ale to będzie mosądź albo miedź. Raczej mosądź. Nie mam pojęcia, co to może być. Może mi się to uda doczyścić, chociaż tutaj już taki stalowy kolor przebija. Albo mi się wydaje. No doczyszczę, zobaczymy. I mamy kolejny sygnałek. Ołów 40 gram. Cudnie. Kapselek. Następny. I co, skończyłem tą wodę również wokół tego pomostu. Tak to mniej więcej wyglądało. Nic ciekawszego nie wyszło, zresztą zobaczycie. Tutaj było jeszcze kiedyś takie zejście do skakania. Tutaj szukałem. Jest bardzo ciężko kopać w ogóle. Prawie że niemożliwe. Trzeba byłoby mieć szpadel, a szpadlem to nie wiem, jakby się to w ogóle szukało. Nie mogę sobie tego wyobrazić. No i co? I ogólnie jakby ktoś pierwszy raz zaczął poszukiwać wykrywaczem w wodzie i tu na takie coś by trafił, oj, to by się zniechęcił od razu do poszukiwań, mówię wam naprawdę. Wrócę się tam, gdzie byłem na początku, no i spróbuję trochę tej plaży, chociaż to nie jest plaża, tylko to jest pewnie też część tego jeziora, no bo co? No bo tam było zalane podobno, czyli tam było normalnie stała woda, może i się kąpali też. Poszukam, zobaczę. No kopię się ciężko, ale trochę tam pospaceruję. No tutaj w tych ścinach taka porzucona motorówka, chyba to jest motorówka, bo nawet się nie znam na łodziach. <laughs> To mogę się wygłupić. No szkoda, przygarnąłbym. Jak za darmo, może się to da odrestaurować.
I niestety na tej plaży, nazwanej przeze mnie plaży, nie udało się nic znaleźć. Ani jednego sygnału nie było niestety. Lipa. I co? I udaje się już do auta. I podsumowanie wam pewnie pokażę z domu już. Bo nieraz jak jadę do domu, to coś ciekawego po drodze widzę i mówię, a już zakończyłem filmik, a tu jeszcze mogłem to pokazać, tamto. I tak to różnie bywa. Także podsumowanie będzie z domu. Także widzimy się dopiero za godzinę. Aha, no może jakbym głębiej jeszcze wchodził, bym miał te słuchawki podwodne, to by może coś lepiej wyszło, no nie wiadomo. To można gdybać, ale tak czy siak teraz zacznę bardzo myśleć o słuchawkach podwodnych, bo jednak mają sens. Niestety są piruńsko drogie, bo 800 zł, nie wiadomo za co oni tyle chcą. No ale tego już nie będę kwestionował. Pamiętacie, jak poszukiwałem na tym placu zabaw w Karsku? To patrzcie, jak się tutaj wierzba obaliła. Szkoda, taka duża. Nawet zerwała jakąś tam linię, nie wiadomo od czego. Tutaj tą, co ja tu znalazłem? Srebrny naszyjnik tutaj znalazłem. I co, ja już w domu pokażę wam to, co udało mi się znaleźć. Zaczniemy od ołowiu. Przygotowałem już wagę. Zobaczymy, ile mi się udało znaleźć. A trochę tego jest. 163 gramy, prawie 4, to ładnie. Ogólnie ołów zbieram, kiedyś wam pokażę, ile już go mam. I tutaj macie 2 zł i 6 groszy, śmieciuchy i te akcesoria wędkarskie, czyli jakieś tam blachy, obrotówki już rozleciałe. No tak jak mówiłem, za niedługo sklep wędkarski będę otwierał. I co, mam nadzieję, że ten wypad wam się będzie podobał. Zostawcie łapki, suby jak możecie, komentarze też. Komentujcie. Nawet zostawiajcie te komentarze złe. Przynajmniej będę wiedział, co źle robię. I co? Śledźcie mnie, bo za niedługo następny filmiczek wleci. Trzymajcie się, cześć.